Hej kochani, to Sylwia Lipka i witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was filmik, w którym pokażę Wam, jak nosić jedną sukienkę na trzy sposoby. Możesz mieć trzy stylizacje z jednego ubrania. Świetny patent w ogóle, świetny. Jest to sukienka, którą współtworzyłam razem z Sylwią Przybysz i z Niumi. Jest ona dostępna w trzech kolorach: białym, czarnym i modrakowym, czyli takim niebieskim. Pewnie się zastanawiacie, jak w ogóle wyglądał proces tworzenia sukienki. Ogólnie, kiedy weszłyśmy do pracowni, gdzie tworzą się wszystkie projekty, to razem z Sylwią od razu wiedziałyśmy, jak chcemy, żeby wyglądała ta sukienka. Od razu wiedziałyśmy, że chcemy rozkloszowaną, że chcemy tiul. Jeśli jesteście ciekawi, jak to wyglądało, no to wejdźcie po prostu na bloga Niumi, tam jest opisane wszystko. Dam Wam link w opisie, więc koniecznie sprawdźcie, bo to jest niesamowicie ciekawy artykuł. A teraz już nie przedłużajmy, przejdźmy do filmiku. Pierwsza opcja, którą Wam pokażę, to opcja, którą noszę najczęściej i która najbardziej mi się podoba. Ogólnie sukienka jest stworzona z dwóch części, z bazy i z tiulu. Tą kombinację, czyli tiul na sukience, możecie założyć, jeśli chcecie wyglądać bardziej elegancko, bardziej wyjściowo, na przykład na koncert, na bal, na uroczystość szkolną, na urodziny, na cokolwiek tylko sobie wymarzycie. Jestem pewna, że dostaniecie mnóstwo, mnóstwo komplementów. Jeśli chodzi o drugą opcję, to możecie założyć też ten tiul na dół. Jest to bardzo oryginalne rozwiązanie i jeśli chcecie wyglądać skromnie, ale jednak dodać do tej swojej stylizacji trochę pazura, trochę siebie, to można spróbować właśnie w taki sposób. Po trzecie, możecie założyć po prostu samą sukienkę. I to rozwiązanie jest idealne tak naprawdę na każdą okazję. Samą sukienkę możecie założyć do szkoły, na spotkanie ze znajomymi, do kina, a że jeszcze jest do wyboru w trzech kolorach, to na pewno wybierzecie coś dla siebie. Ja ogólnie jesienią bardzo lubię łączyć takie dziewczęce sukienki z takimi ogromnymi, ciężkimi butami. To tyle na dziś. Jeśli filmik Wam się spodobał, to nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji mojego kanału. Te sukienki z kolekcji niumi Young możecie kupować na w w w kropka niumi kropka p l i w sklepie stacjonarnym w Poznaniu w Starym Browarze. Mam nadzieję, że kiedyś zobaczę Was w takich sukienkach i będziemy jak takie bliźniaczki. Jeśli będziecie miały sukienki, to oznaczajcie mnie na Instagramach, na Twitterach. Chętnie zobaczę, jak wyglądacie. Widzimy się w kolejnym odcinku, kochani. Pa!
A co jeśli ten dzień już nie powtórzy się?